Dzisiaj odbędzie się oficjalne otwarcie strzelnicy. Zapoczątkuje to salwa armatnia. Zapewnią nam tutaj bracia z Bractwa Kurkowego. Mieszkańcy gminy Łaziska i miejscowości Łaziska wręcz domagali się tej strzelnicy. Taka postawa jest dosyć specyficzna, jeśli chodzi o nasze strzelnice i naszych sąsiadów, którzy zamieszkują wokół strzelnic. Może uda nam się zapytać pana wójta, jak on to widzi i jak to wygląda w Łaziskach. Z Łazisk dla portalu strzeleckiego Darek Topyła.
Cegiełkę z tą cegiełką.
Nazywam się Karol Grzęda, jestem wójtem gminy Łaziska. W dniu dzisiejszym otwieramy strzelnicę w Łaziskach, która funkcjonuje dzięki działalności towarzystwa, stowarzyszenia, ale towarzystwa, Gminnego Towarzystwa Strzeleckiego Jastrząb. Strzelnica w Łaziskach to miejsce z tradycjami. Funkcjonowało przez wiele lat, była użytkowana przez Ligę Obrony Kraju, gdzie po różnych później perturbacjach przez krótki czas przestała funkcjonować i poprzez działania prowadzone przez G T S Jastrząb Elizówka dokonaliśmy restytuowania tej właśnie strzelnicy, która dzisiaj otwiera swoje podwoje i myślę, że będzie funkcjonowała w mocnym, w dobrym klimacie.
Panie wójcie, a jak wygląda tutaj współpraca z okolicznymi mieszkańcami? Bo słyszałem wcześniej, że jest to dosyć niestandardowa rzecz jak na warunki polskie.
Niestandardowa, ponieważ nasza strzelnica cieszyła się, gdy funkcjonowała, bardzo dużą popularnością i w momencie, kiedy, kiedy jej nie było i był okres, kiedy nie funkcjonowała, było wiele zapytań na ten temat, kiedy ona wróci i kiedy będzie można z niej korzystać. Korzystają z niej różne środowiska, korzystają z niej służby, korzystają z niej myśliwi, korzystają z niej też w celach edukacyjnych e, uczniowie, szkoły, więc e, jak najbardziej uważamy, że strzelnica w Łaziskach jest miejscem, które e, nie stanowi kłopotu i problemu, a wręcz przeciwnie, jest miejscem, które jest oblegane i bardzo e, chętnie e, uczęszczane przez wiele, wiele osób.
Dziękuję bardzo i wszyscy wklepujemy sobie strzelnicę Łaziska w mapy Google i odwiedzamy.